W dzisiejszym filmie przychodzę, żeby pokazać Wam, omówić mój piąty dzień z liczenia kalorii i jest to piątek oczywiście. Jeżeli nie oglądaliście poprzednich filmów, to w opisie tego filmu znajdziecie link do tej playlisty. Zapraszam do oglądania playlisty, jak i tego filmu. Lecimy z tematem. Witam Cię, siemanko, z tej strony Damian. Zajmuję się promowaniem zdrowego stylu życia, ale chcę tutaj poinformować, że nie jestem żadnym dietetykiem ani trenerem. Znajdujemy się w aplikacji Samsung Health, która to aplikacja ma na celu pokazać w przybliżonym, można powiedzieć, takim sensie moją aktywność. Przechodzimy na piątek, 9 czerwiec i patrzymy, jest tutaj 32 tysiące kroków zrobionych. Na skutek tego prawie 25 km przebytych i ponad 1500 kilokalorii spalonych. Przechodzimy do snu. Co tutaj się wydarzyło, jeśli chodzi o sen? Mamy piątek, 9 czerwca, 5 godzin 55 minut spałem. Rzeczywisty czas snu tu jeszcze jest pokazany, 5 godzin 12 minut i spalone w tym jakby śnie 476 kilokalorii. Fazy snu też możemy sobie przepatrzeć, ale to tak naprawdę nie za bardzo interesuje w tym momencie. I jeszcze dzienna aktywność. Przyjrzyjmy się temu. Dzienna aktywność, jeśli chodzi o piątek, 9 czerwiec, wynosi no te 32 tysiące kroków ponad, także minimum zaliczone 8 tysięcy kroków. Czas aktywności 409 minut, w których to minutach spaliłem 2000 ponad kalorii. I w ciągu całego dnia spaliłem 3,5, prawie 3600 kilokalorii. Także wynik jest dobry. Była aktywność tego dnia. Piątek. Piątek, weekendu początek. A zaraz przechodzimy do FITATU i zobaczymy, czy kalorie też były dobrze zjedzone, czy nie przekroczone. Jesteśmy już w aplikacji FITATU, także lecimy od dołu. Kalorie ustawione na 2700 jak każdego dnia, 2680 zjedzone, pochłonięte, białko niedojedzone, tłuszcze przekroczone i węglowodany niedojedzone. Teraz patrzymy, co ja tu naprawdę jadłem, jak to wyglądało. Standardowo chlorella, śledzik, a jeszcze był śledzik w piątek. Sałatka proteinowa, standardówka, to jest chleb kupiony w Lidlu, taki proteinowy można powiedzieć. Na obiad co ja miałem? Domową zupę grzybową, lecz to nie jest ta oryginalna zupa. Jak mówiłem w przypadku zupy warzywnej, tak samo tu w przypadku zupy grzybowej. Konkretnego składu nie znam, wybieram produkt podobny, ale taki sam do tego, jaki będę jadł i to już jest takie, można powiedzieć, liczenie na oko, nie do końca pewne, ale dalej Jakieś tam odwzorowanie mamy. To jest takie luźne podejście właśnie do tego liczenia kalorii. Bo przyjdziesz do domu, zupa ugotowana, nie znasz składu tej zupy, nie możesz wrzucić do aplikacji to, co nie jesz, no nie bądź głupi. Zjedz, znajdź coś, zważ sobie zupę, znajdź podobny produkt w tej właśnie aplikacji, w systemie, w bazie danych i wprowadź. I nie przejmuj się tym, efekty będą, bo to odchudzanie jest długoterminowe. Spalanie tkanki tłuszczowej to jest maraton, nie sprint. Rybka była zjedzona, kurczak gotowany, udko też było zjedzone. Przekąski, słonecznik 30 gram, to taki słonecznik, to przekąski moje standardowe, można powiedzieć. Mieszanka orzechów tak samo. No i suplementy, wapń, cynk, magnez, witamina D3 plus K, KFD 3 plus omega, kreatyna, cytrulina i też 4 kawy wpadły. Owoce, no to standardówka, jabłko, gruszka, nektarynka, pomarańcz, kiwi. Banana tu nie wpisałem, albo nie jadłem, nie wiem, nie będę teraz mieszał, może nie jadłem banana. Chyba nie jadłem, bo został jeden, no to zostawiłem dla córeczki. Tak pewnie było. Kalarepa, marchewka. No i wysoko przetworzonych co wylądowało? Oczywiście dwie sztuki sucharków z rodzynkami, czekolada gorzka, dwie kostki, wafel okrągły i kokosanki. Także tak się zamknął mój, można powiedzieć, tydzień pracujący, czyli od poniedziałku do piątku, jeśli chodzi o jedzenie i aktywność fizyczną. I na pewno będą dwa jeszcze filmy z soboty i niedzieli, na które też się zapraszam. A jeżeli poprzednich filmów nie oglądałeś, no to w opisie filmu znajdziesz link do tej całej playlisty Tydzień Życia. Zapraszam do oglądania, zapraszam do oceny, kciuki do góry, subskrypcji kanału z dzwoneczkiem i zostawcie po sobie ślad jeszcze w komentarzu. Zadajcie pytanie, wyraźcie swoją opinię, co chcecie, napiszcie, możemy w tych komentarzach podyskutować. Jeszcze nie mówiłem, ale możecie również ten film udostępnić gdziekolwiek chcecie, komukolwiek chcecie. Do następnego. Dużo szczęścia i zdrowia życzę. Pozdrawiam.